Witajcie, 17 lipca dzisiaj. Dawno niczego nie nagrywałem. Bardzo dawno, chyba ze 2 tygodnie. Nie widzieliście, co tu się dzieje na ogródeczku. W sumie tak na dobrą sprawę to nic się nie działo, oprócz tego, że kopytka się wpakowały. Poobgryzały troszkę rzodkiewki. A dzisiaj będzie likwidacja tej rzodkiewki. I będzie jeszcze likwidacja tej cebuli, która miała być na cebulę, ale będzie to na szczypiorek niestety. Teraz podlewam, bo jest sucho jak trza. No i co? I przenosimy się do ogródeczka. Kolejny dzień na ogródku. Pomidory zwiędły, trzeba podlewać. Ale bardzo dużo pomidorków jest ogólnie. Susza jak trza. Ogórki objedzły kopytka. Ale tu jeden się uchował i zakwitł. Może chociaż parę ogóreczków będzie. Tutaj rozpoczynamy likwidację tego poletka, bo tu i tak już nic z tego nie będzie. Chociaż szczypiorek się uchowa na zimę. Szkoda mi tamtego koperku, ale to już ciul z tym. Na drugi rok trzeba będzie się tutaj inaczej logistycznie zabezpieczyć i zrobić lepszą ziemię, żeby tu coś rosło. Najmniej co się udało, to tutaj ten koperek. Koperek, który tak bardzo liczyłem na niego. Skarłowaciał i został się taki jakiś marny. Sałata, naprawdę jestem kurde pod wrażeniem, że aż tak sobie radzi. A tutaj kopytka obżarły. Obżarły rzodkiewkę, która zresztą nie żałujemy jej, bo nic z niej nie było. A teraz cały czas podlewanie, bo jest kurde tak sucho. Niby coś tam deszczu spadło, ale tutaj w lesie to wiadomo, wszystko zaraz przechwycą drzewa, a to co nie przechwycą i spadnie na ziemię, to oczywiście wypiją. A tutaj zrobiliśmy taką gnojówę z pokrzywy, śmierdzącą jak trza. Będziemy tutaj dolewać do wody, wiadro wody, po trochu, bo to oczywiście jest dość mocne, nie chcę tego popalić. I będziemy podlewać tego naszego ogóra. Po troszeczku, tutaj ogóra, tutaj ogóra, tutaj powiedzmy, że też ogóra.
I tutaj trochę pomidora. I tak w sumie będziemy robić z każdym wiaderkiem podlany. A co tam nasze ziemniaki? Ziemniaki rosną na pół metra. Nic ich nie gryzie oprócz jakichś dziadostw. Ale stonki nie ma. Porobiło troszkę tylko dziur. No, na jednych porobiło, na drugich nie. Trzeba po prostu wiadro wody tutaj znowu wpyrgnąć. No i niech rosną dalej. Z tego kawałka, który miał być cebulowy, nazbieraliśmy tyle szczypioru. Oczywiście to będzie przebierane jeszcze, bo jest do groma różnych suchych liści. A tu w tym momencie to będzie likwidowane. Ta rzodkiewka, zostanie tylko sałata, te 5 pseudo koperków i tamta jedna fasolka, która może da strączka jednego. Likwidacja zrobiona. Rzodkiewka się widać nie udała. Zostały jakieś takie dziwne korzonki. Nic nie zgrubła w ogóle. Zostało tylko puste poletko. Została sałata. Została pietruszka, na której się teraz skupimy bardzo mocno. Przestawimy to ogrodzenie, żeby chociaż natka pietruszki została sobie. No i została ta nieszczęsna fasolka i tam jakieś tam sałatki. Tak to teraz wyglądać będzie. Finalnie ogródek podlany. Chociaż trzeba było tu się nanosić wiader. Ale tak jak widać, już pomidorki się zawiązały. Jak kopytka tego nie zeżrą, to będzie co z tego. O, ogórki od razu podniosły listki po podlaniu, a były takie zwiędnięte. Ten jeden zdechlak. Tutaj zabezpieczyliśmy z tej strony, żeby kopytka się nie wypchały. No i tam już jest wszystko zlikwidowane. Podlana petrucha. No i tak to wygląda. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, żeby widzieć więcej. Tada! Nara.